Jeden z naszych klientów, który dochodzi sankcji kredytu darmowego, opowiedział nam taką historię. Po podpisaniu z nami umowy o dochodzeniu roszczeń poszedł do banku. To był bank PKO BP. Ponieważ to była mała mieścinka, no to praktycznie można powiedzieć, wszyscy się znają. No i jakież było jego zdziwienie, jak poszedł do bankomatu i nagle patrzy, pani z banku wychodzi i go szuka. Mówi, musiałem uciekać sprzed tego bankomatu, bo już wiedziałem, czego ona będzie chciała ode mnie, bo poprzednio już mi mówiła o konsolidacji tego kredytu dla wybranych klientów oczywiście, o czym Wam już nieraz mówiłam, że jak dobierze troszeczkę, to oddadzą mu prowizję, którą wzięli w poprzednim kredycie. No jak Wam powiedziałam, to żadna łaska, bo jeżeli spłacam kredyt przed czasem, no to bank musi oddać mi moją prowizję, której jeszcze nie wykorzystałem. Więc bank odda tą prowizję i będzie miał nowy kredyt, oczywiście bez prowizji, niżej oprocentowany, czyli będzie spłacał kapitał i odsetki, a po uzyskaniu sankcji kredytu darmowego będzie płacił kapitał. Więc on już wie, co będzie robił. Dochodzić roszczeń z sankcji kredytu darmowego i spłacać kapitał. Więc uciekał przed tą panią, bo widział, że wyszła z placówki i powiedział, że nie podpisze żadnej konsolidacji, bo on wie, czego chce. Jeżeli podobają się Tobie moje treści, to zaobserwuj mnie i prześlij ten film do kogoś, komu ta informacja się przyda. A jeżeli chcesz, żebym to ja przeanalizowała Twoją umowę, adres masz w komentarzu, prześlij do mnie umowę, oczywiście dane zamaż i chętnie pomogę Tobie odzyskać Twoje pieniądze.